Szukasz czegoś, co naprawdę zmieni grę w twoim życiu osobistym i zawodowym? Jeśli pragniesz wprowadzić głębokie zmiany i odkryć prawdziwą wartość swojego istnienia, to jesteś we właściwym miejscu. Przedstawiam Ci propozycję podróży, która ma moc przekształcenia. Oto 7 kluczowych strategii zaczerpniętych wprost z nauk stoików. Te metody pozwolą Ci zbudować siłę wewnętrzną, prawość i empatię, co sprawi, że naturalnie staniesz się osobą budzącą szacunek i podziw. To jednak więcej niż tylko rozwój osobisty. To droga do odkrycia i wykorzystania swojego pełnego potencjału, aby stać się najlepszą wersją siebie. Czy jesteś gotowy, aby rozpocząć swoją przygodę? Jeśli tak, to życzę Ci powodzenia na tej ścieżce. Numer 1. Opanuj sztukę komunikacji. Wyobraź sobie, że jesteś na moście. Po jednej stronie znajdujesz się ty, a po drugiej ktoś, z kim chcesz się porozumieć. Wiele osób zamiast iść na spotkanie, wybiera budowanie muru. Ludzie mówią, ale nie słuchają. A co jeśli powiem ci, że klucz do prawdziwej komunikacji leży nie w mówieniu, ale w słuchaniu? Epiktet kiedyś powiedział: po to mamy dwoje uszu i jedne usta, abyśmy dwa razy tyle słuchali, co mówili. To zdanie idealnie oddaje istotę komunikacji. Zastanów się, ile razy rozmowa zamieniła się w pojedynek, gdzie każdy chce wygrać zamiast się zrozumieć. Ile razy odpowiedź była na końcu języka, zanim druga osoba skończyła mówić. To jak budowanie muru cegła po cegle. Co jeśli zamiast tego możesz budować most? Sztuka komunikacji to nie tylko przekazywanie swoich myśli, to umiejętność bycia obecnym, zrozumienia emocji drugiej osoby i pokazania, że naprawdę słuchasz. To nie zawsze łatwe, zwłaszcza gdy emocje biorą górę, ale stoicyzm uczy nas, jak opanować te emocje. Kluczem jest zrozumienie, że kłótnie są bezsensowne i że tylko tracimy na nie nerwy i czas. Przyjmując stoickie podejście, uczymy się, że opanowanie i spokój to narzędzia, które mogą zmienić dynamikę każdej rozmowy. Kiedy następnym razem znajdziesz się w rozmowie, spróbuj inaczej. Zamiast szykować się do kolejnej kłótni, przyjmij stoicki spokój. Słuchaj z empatią i otwartością, nie pozwalając, aby twoje emocje przejęły kontrolę. Niech druga osoba poczuje, że jest ważna, że jej słowa mają dla ciebie znaczenie. Możesz być zaskoczony, jak bardzo to zmieni waszą komunikację. Opanowanie sztuki komunikacji to proces. Każdy most, który zbudujesz, zbliża cię do bycia lepszym słuchaczem, lepszym przyjacielem, lepszym człowiekiem. Bądź mądrzejszy, korzystając ze swojego opanowania i spokoju, a zyskasz szacunek. To droga, która wymaga cierpliwości, ale każdy krok na niej to krok w dobrym kierunku. Więc zacznij budować mosty, a twoje relacje tylko na tym zyskają.
Numer 2. Przekraczanie oczekiwań. W życiu często spotykamy się z sytuacjami, które wymagają od nas więcej niż tylko spełniania podstawowych oczekiwań. To właśnie w tych momentach kryje się prawdziwa szansa na wyróżnienie się i pokazanie swojego zaangażowania. Stoicy nauczyli, że droga do doskonałości nie jest wybrukowana jedynie dobrymi intencjami, ale przede wszystkim działaniami, które przekraczają oczekiwania. Idź o krok dalej. To zasada, która może wydawać się prosta, ale w praktyce wymaga od nas nieustannego wysiłku, determinacji i gotowości do poświęceń. To nie tylko chęć bycia lepszym, ale chęć bycia lepszym dla innych. Każdego dnia masz okazję pokazać, że twoje zaangażowanie wychodzi poza przeciętność, że jesteś gotów dołożyć tę dodatkową cegiełkę, która sprawi, że cała konstrukcja będzie stabilniejsza i bardziej imponująca. Przekraczanie oczekiwań to także dowód na to, że prawdziwa wartość człowieka nie mierzy się tym, co jest zobowiązany zrobić, ale tym, co robi bez oczekiwania na nagrodę. To skromne, ale znaczące czyny, które nie szukają poklasku, ale są wyrazem głębokiego zaangażowania w to, co robimy, czy to w pracy, w relacjach z bliskimi, czy w dążeniu do osobistego rozwoju, zawsze istnieje przestrzeń, by zrobić coś więcej, by być lepszym, by inspirować innych swoim przykładem. Zastanów się, jak możesz przekroczyć oczekiwania w swoim codziennym życiu. Może to być dodatkowy wysiłek włożony w projekt zawodowy, głębsze wsłuchanie się w potrzeby przyjaciela, czy też poświęcenie czasu na rozwijanie swoich pasji. Każdy z tych kroków sprawia, że rośniesz nie tylko w oczach innych, ale przede wszystkim w swoich własnych. Pamiętaj, że stoicyzm nie naucza nas jedynie o zimnym opanowaniu i rezygnacji z emocji. Przeciwnie, zachęca do pełnego zaangażowania w życie, do dawania z siebie wszystkiego, co najlepsze. Przekraczając oczekiwania, nie tylko zyskujesz szacunek i podziw innych, ale przede wszystkim budujesz silniejszą wersję siebie. To droga, która może wydawać się trudna, ale jej nagrody są nieocenione. Więc idź o krok dalej, a zobaczysz, jak wiele możesz zyskać. Numer 3. Rozwijanie osobistej marki. W dzisiejszym świecie pełnym nieustannej konkurencji i niekończącego się szumu informacyjnego, wyróżnienie się i budowanie własnej, rozpoznawalnej marki osobistej staje się nie tylko cenną umiejętnością, ale wręcz koniecznością. Ale jak robić to mądrze, bez wpadania w pułapkę bycia pozerem? Klucz leży w autentyczności i ciągłym dążeniu do bycia lepszą wersją siebie, czyli wersją silniejszą, spokojniejszą i mądrzejszą. Rozwijanie marki osobistej to nie tylko kwestia budowania wizerunku w mediach społecznościowych czy na polu zawodowym.
To przede wszystkim praca nad sobą, nad tym, jakimi wartościami się kierujesz i jak te wartości manifestujesz w swoich działaniach każdego dnia. Autentyczność jest magnesem, który przyciąga do ciebie ludzi, zarówno w życiu prywatnym, jak i zawodowym. Ludzie instynktownie wyczuwają, kiedy jesteś wierny sobie, a kiedy próbujesz odgrywać rolę. Wyróżnienie się oznacza również świadome podkreślanie tego, co czyni cię unikalnym. Może to być szczególny zestaw umiejętności, pasja, sposób myślenia, czy nawet twoje podejście do życia i wyzwań, które ono stawia. Stoicyzm uczy, że mądrość życiowa i spokój ducha są wartościami, które zawsze będą w cenie. Stawanie się coraz lepszym, silniejszym emocjonalnie i mądrzejszym to fundament, na którym możesz budować swoją markę osobistą. Zamiast naśladować innych, skup się na swoim własnym rozwoju. Bądź uczciwy wobec siebie i rozpoznaj swoje mocne strony, a także pracuj nad słabościami. Pamiętaj, że każdy człowiek jest pracą w toku, a samoakceptacja i ciągłe dążenie do doskonalenia to proces, który buduje twoją wewnętrzną wartość. Ta wewnętrzna wartość jest odbierana przez innych jako autentyczność i siła charakteru, co naturalnie buduje szacunek i podziw. Rozwijając swoją markę osobistą, pamiętaj, aby robić to z szacunkiem dla siebie i innych. Nie chodzi o to, by być lepszym od innych, ale by być lepszą wersją siebie. W ten sposób marka, którą budujesz, stanie się odzwierciedleniem twojej prawdziwej esencji, przyciągając do ciebie właściwe osoby i możliwości, które są w harmonii z twoimi wartościami i celami życiowymi. Wyróżnianie się, będąc rozpoznawalnym, nie musi wiązać się z byciem pozerem. To szansa, by świecić własnym światłem, inspirując innych do śledzenia twojej ścieżki rozwoju. Pokaż światu, co masz najlepszego do zaoferowania. Bycie sobą jest najmocniejszą marką, jaką możesz zbudować. Numer 4. Inicjatywa i przejmowanie odpowiedzialności. Życie rzuca przed nas wyzwania, które czasem wydają się nie do pokonania. W tych chwilach łatwo jest poczuć się przytłoczonym i czekać, aż sytuacja sama się rozwiąże. Ale prawda jest taka, że klucz do prawdziwej zmiany leży w inicjatywie i przejmowaniu odpowiedzialności za własne życie i karierę. To nie tylko kwestia przejmowania kontroli, ale przede wszystkim świadomego prowadzenia swojego życia na lepsze każdego dnia. Zamiast tylko planować, ważne jest, aby przejść do działania. To wymaga zmiany sposobu myślenia i rozpoczęcia działania, zamiast tylko planowania. W życiu nie wszystko jest pod naszą kontrolą, ale możemy decydować o tym, jak na różne sytuacje reagujemy.
Przejmowanie odpowiedzialności za własne życie to uświadomienie sobie, że każdy nasz wybór i każde działanie wpływa na naszą przyszłość. Bycie aktywnym to coś więcej niż odpowiadanie na to, co się dzieje. Chodzi o to, by przewidywać, planować i działać tak, aby twoja przyszłość rozwijała się tak, jak tego chcesz, zgodnie z tym, co jest dla ciebie ważne. Nie czekaj na lepszy moment czy na to, że ktoś inny rozwiąże problem. Nawet mały pierwszy krok ma wielkie znaczenie. To właśnie on pokazuje różnicę między tymi, którzy tylko marzą, a tymi, którzy swoje marzenia spełniają. Ciągłe dążenie do doskonałości to nie poszukiwanie perfekcji w każdym aspekcie życia, ale raczej nieustanne poprawianie siebie, swoich umiejętności i sposobu myślenia. To proces, który wymaga czasu, wytrwałości i samodyscypliny. Pamiętaj, że każde działanie, nawet najmniejsze, przynosi cię bliżej do celu. Wyznaczanie sobie celów, zarówno krótko, jak i długoterminowych, jest fundamentem przejmowania inicjatywy. To one kierują twoimi działaniami i pomagają utrzymać kurs nawet w najtrudniejszych chwilach. Nie bój się też prosić o pomoc i radę, gdy jej potrzebujesz. Odpowiedzialność nie oznacza samotnej wędrówki. Przejmowanie inicjatywy i odpowiedzialności to także uczciwość wobec siebie, rozpoznawanie swoich błędów, uczenie się na nich i nieustanne dążenie do bycia lepszym. W ten sposób każdy dzień staje się okazją do wzrostu, a ty stajesz się architektem swojego życia. Pamiętaj, żeby działać, a nie czekać. Twoje życie i kariera są w twoich rękach. Inicjatywa i odpowiedzialność to klucze, które otwierają drzwi do przyszłości, jaką pragniesz. Zacznij działać już dziś. Numer 5. Wspieranie współpracy i pracy zespołowej. W świecie, gdzie indywidualne osiągnięcia często są wysoko cenione, łatwo zapomnieć o sile, jaką niesie ze sobą współpraca. A jednak to właśnie umiejętność pracy w zespole, budowanie mostów między ludźmi i wspólne dążenie do celu mogą znacząco podnieść nasz szacunek w oczach innych. Współpraca nie tylko przyspiesza realizację projektów i rozwiązywanie problemów, ale również kreuje przestrzeń, w której wzajemne wsparcie i zaufanie stają się fundamentem trwałych relacji. Gdy angażujemy się w pracę zespołową, pokazujemy otwartość na pomysły innych, gotowość do dzielenia się wiedzą i doświadczeniem oraz umiejętność kompromisu. Te cechy są nie tylko cenione w każdym środowisku zawodowym, ale również budują nasz wizerunek jako osób kompetentnych, elastycznych i godnych zaufania.
Działając razem, pokazujemy, że rozumiemy wartość każdego wkładu i że potrafimy docenić pracę innych. To właśnie te postawy wzmacniają naszą pozycję w grupie i sprawiają, że stajemy się liderami naturalnie wybieranymi przez innych. Ponadto współpraca uczy nas pokory i empatii, umiejętności niezbędnych do budowania głębokich i szanowanych relacji międzyludzkich. Kiedy aktywnie słuchamy, reagujemy na potrzeby zespołu i wspólnie dążymy do rozwiązania problemów, naturalnie zyskujemy szacunek. Nasze zaangażowanie i gotowość do pracy z innymi są widoczne i doceniane, co przekłada się na zwiększenie naszej wartości w oczach otoczenia. Wspierając współpracę i pracę zespołową, nie tylko przyczyniamy się do sukcesu wspólnych przedsięwzięć, ale również rozwijamy się jako jednostki. Uczymy się, jak ważne jest połączenie różnorodnych talentów i jak wiele możemy osiągnąć, gdy działamy razem. To sprawia, że stajemy się lepszymi wersjami siebie, zarówno w życiu zawodowym, jak i osobistym. Pamiętaj, że Twoja gotowość do współpracy i budowania relacji opartych na wzajemnym szacunku i zaufaniu to klucz do zbudowania silnej, szanowanej pozycji w każdym środowisku. Numer 6. Zarządzanie własną narracją. Wyrażanie swoich potrzeb, oczekiwań i wartości w sposób asertywny, z zachowaniem szacunku i profesjonalizmu, jest kluczowe w budowaniu szacunku wśród innych. To właśnie umiejętność jasnego przedstawiania własnego zdania i zarządzania własną narracją często budzi uznanie i respekt. Właściwa komunikacja własnych stanowisk, oparta na stoickich zasadach samoświadomości i asertywności, pozwala na efektywne przekazywanie swoich przekonań i szukanie rozwiązań, które są korzystne dla wszystkich stron. Pokazując, że znasz swoje potrzeby i potrafisz o nie zabiegać, jednocześnie szanując granice i potrzeby innych, dajesz przykład, jak można prowadzić konstruktywny dialog. To także dowód na to, że szanujesz nie tylko siebie, ale i osoby, z którymi współpracujesz. Taka postawa sprzyja tworzeniu zdrowych relacji, w których komunikacja opiera się na wzajemnym zrozumieniu i poszanowaniu. Zarządzanie własną narracją to nie tylko mówienie o sobie w pozytywnym świetle. To również umiejętność przyjmowania krytyki i wykorzystywania jej do własnego rozwoju. Otwartość na feedback i gotowość do pracy nad sobą pokazują, że jesteś osobą, która nie boi się wyzwań i ciągle dąży do bycia lepszym. To właśnie te cechy sprawiają, że inni zaczynają cię szanować i doceniać twoje zdanie. Pamiętaj, że każda rozmowa to okazja do przedstawienia siebie w sposób, który buduje twoją markę osobistą i wizerunek osoby kompetentnej, godnej zaufania i szacunku.
Zarządzając swoją narracją, pokazujesz, że jesteś liderem własnego życia. Ktoś, kto nie tylko podąża za tłumem, ale ma odwagę stać przy swoich przekonaniach. To podstawa do budowania trwałego szacunku i uznania w każdym środowisku. Numer 7. Rozsiewanie pozytywności. W życiu codziennym, gdzie często spotykamy się z negatywizmem i krytycyzmem, bycie źródłem pozytywnej energii może znacząco wyróżnić cię na tle innych. To nie tylko sprawia, że stajesz się magnesem dla ludzi szukających światła w ciemności, ale także buduje twój szacunek i podziw wśród otoczenia. Stoicyzm uczy, że nasza postawa może nie tylko wpłynąć na nasz własny dobrostan, ale również pozytywnie oddziaływać na innych. Bycie pozytywnym nie oznacza ignorowania problemów czy unikania trudnych emocji. Wręcz przeciwnie, stoickie podejście do pozytywności polega na akceptacji życiowych wyzwań z optymizmem i znajdowaniu w nich możliwości do wzrostu. To oznacza, że nawet w trudnych sytuacjach staramy się szukać dobra, skupić na rozwiązaniach, a nie problemach i dzielić się tą postawą z innymi. Praktykowanie wdzięczności, skupianie się na tym, co w życiu dobre i dzielenie się tymi pozytywami z otoczeniem to kluczowe elementy budowania pozytywnego podejścia. Ludzi ciągnie do osób, które potrafią dostrzegać dobro i zachęcają do działania z pozytywnym nastawieniem. Twoja zdolność do podtrzymywania pozytywnego nastawienia, nawet gdy inni poddają się pesymizmowi, może sprawić, że staniesz się dla nich źródłem siły i inspiracji. Bycie pozytywnym to także umiejętność doceniania innych i wyrażania tej wdzięczności. Pokazując ludziom, że widzisz i doceniasz ich wkład, nie tylko wzmacniasz ich samopoczucie, ale również budujesz głębsze, bardziej znaczące relacje. Takie relacje są fundamentem trwałego szacunku i współpracy. Rozsiewanie pozytywności to wybór, by każdego dnia stać się najlepszą wersją siebie, nie tylko dla własnego dobra, ale i dla dobra innych. W stoicyzmie podkreśla się znaczenie naszego wpływu na otoczenie, a bycie źródłem pozytywnej energii uznaje się za jeden z najlepszych sposobów na wywarcie pozytywnego wpływu. Pamiętaj, że twoje nastawienie może nie tylko poprawić twój dzień, ale i dni osób wokół ciebie. Bycie pozytywnym i szerzenie dobrej energii to skuteczne sposoby na zyskanie szacunku. W stoicyzmie uczymy się, że to my mamy kontrolę nad własnymi myślami, a szczęście twojego życia zależy od jakości twoich myśli.
Rozwijanie szacunku i podziwu wśród innych zaczyna się od ciebie. Stosując te stoickie strategie, nie tylko zyskujesz na własnej wartości, ale również wpływasz pozytywnie na świat dookoła siebie. Nie zapominaj jednak, że nie każdy zasługuje na twój czas i energię. Skoncentruj się na tym, co jest dla ciebie ważne, pielęgnując relacje oparte na wzajemnym szacunku i wartościach. Twoja podróż stoicka to nie tylko dążenie do zewnętrznego uznania, ale przede wszystkim budowanie wewnętrznej siły i spokoju. Niech każdy dzień przynosi ci świadomość, że kontrolujesz swoje myśli i działania, co jest prawdziwym źródłem twojego szczęścia i szacunku, którym się cieszysz.